I co ja tutaj mam? Ano, mam Prox, przyrząd do mierzenia łańcucha. Do pomiaru zużycia łańcucha konkretnie. Czyli możecie sobie zobaczyć. No dobra, czyli dzięki temu urządzeniu co możecie zrobić? Ano możecie ustalić ponad wszelką wątpliwość, że wasz łańcuch się zużył. Otwórzmy. Uuu, jakie trytki. A więc zakładacie tak i wiecie, o co chodzi. Zakładacie sobie na łańcuch i patrzycie, mierzycie zużycie. Prosta sprawa. Na pewno widzieliście w poradnikach na YouTubie. I teraz tak. Jakżeż mógłbym ocenić to urządzenie? Otóż mógłbym je ocenić tak. Czy spełni swoją funkcję? Otóż spełni, to wszyscy wiemy. Pod względem solidności, no idzie to na jakichś prasach ewidentnie z blachy. Jest jakiś, jakieś pokrycie galwaniczne, jest nadruk, jest coś wybite, więc yy, nie ma ostrych krawędzi, o, więc jest wykonane porządnie, można by powiedzieć. Czy można polecić? Myślę, że można polecić. Każdy rowerzysta powinien mieć generalnie i sobie od czasu do czasu sprawdzić, czy ten łańcuch się zużył, bo jeżeli się zużył, to lepiej wymienić łańcuch, niż zniszczyć sobie resztę napędu. To pamiętajcie koniecznie. A jeżeli nie chcecie kupować Proxa, to w opisie pod filmem podlinkuję Wam jakieś rzeczy z AliExpress, których możecie z powodzeniem użyć w to miejsce. To by było chyba tyle. Cześć.